Powoli już się staje taką naszą małą tradycją, że to, co powinienem pokazać na samym końcu, <laughs> pokazuję na samym początku. Czyli krótko mówiąc, tak będzie wyglądała końcowa wersja aranżacji tego właśnie zbiornika. Przypomnę, zbiornik będzie robiony typowo pod ryby, bez nawożenia, bez CO2, dlatego tutaj bardzo ważny był dobry dobór roślin. Po prostu odpowiednie rośliny, no to będzie taki jakby low-tech dla dyskowców czy paletek. Jak wiecie, miałem już dyskowce właśnie tutaj w lewym dolnym rogu. Pokazuję Wam się taki mały filmik, który pokazuje, jak poprzednie akwarium wyglądało. No nie chciałem pójść w ten sam, jakby powiedzieć, klimat. Jak widzicie, trochę się pozmieniało. Zamiast ciemnego tła jest jasne tło. Zamiast takich korzeni do góry jest jeden w zasadzie korzeń, który właśnie ma posłużyć za całą aranżację. Słuchajcie, jak mówiłem, trochę inaczej ten film powstanie, trochę więcej pracy w ten film włożyłem i tutaj do Was taka prośba, jakbyście mogli, napiszcie, kochani, w komentarzach, jak oceniacie ten film. No cóż, po krótkim intro zapraszam wszystkich na film, w którym pokażę, jak krok po kroku powstawało to akwarium. Witam wszystkich w przepięknym świecie akwarystyki naturalnej. Jesteście na kanale Aquascaping TV, a ja zapraszam Was na kolejny odcinek. Odcinek, w którym pokażę Wam, jak krok po kroku powstawało moje akwarium dedykowane pod dyskowce. Może na początek opowiem o wymiarach tego akwarium. Akwarium ma 120 cm długości, 60 cm wysokości i 40 cm szerokości. Jak zawsze na sam dół polecą bakterie, tym razem bakterie firmy Qualdrop BioNitro. Dlaczego te bakterie? Po prostu są jedne z najlepszych na rynku i naprawdę mają konkurencyjną cenę. Dodatkowo, jak już akwarium będzie potrzebowało podmian, czyli praktycznie co tydzień albo nawet co 3 dni, będę dosypywał do słupa wody inne bakterie BioBakter tej samej firmy Qualdrop.
Tutaj teraz będzie taka lekka niespodzianka. Jak mogliście się już przyzwyczaić, jak oglądacie mój kanał, przeważnie wchodziły w grę podłoża aktywne, tropica. Tym razem będzie podłoże tropica, ale nieaktywne, po prostu będzie substrat tropiki. Cóż takiego to jest ten substrat? To nic innego jak po prostu mieszanka gliny i tam odpowiednio spreparowana, pododawane są tam jakieś różne takie właściwości, które właśnie mają wspomagać rośliny w lepszym wzroście po prostu. No taka warstwa, wydaje mi się 2-3 cm tam była. No tak producent właśnie zalecał, dlatego posłuchałem producenta i dałem właśnie to. Generalnie rzecz biorąc, no, pomysł ma być taki na to akwarium, że rośliny będą czerpać składniki odżywcze z podłoża. I dlatego tutaj na podłoże, które tutaj akurat nie odbiegniemy od jakichś norm przyjętych na moim kanale, jest JBL Pro Scaper Volcano Mineral. Dodatkowo teraz tutaj właśnie taka lekka kolejna nowość. Delikatna warstwa żwirku i dajemy kulki nawozowe też firmy JBL. Generalnie rzecz biorąc, mój pomysł na to akwarium jest taki, żeby jak najmniej składników odżywczych szwędało się w tafli wody. To powinno być dobre dla ryb, ale też niezłe dla roślin. <laughs> Czy ktoś już kiedyś takie akwarium robił? Niech napisze też w komentarzach. Chciałbym się właśnie przekonać, czy tylko to mój taki pomysł był na to akwarium, czy może jeszcze inne osoby też właśnie takie pomysły już miały. Na pewno miały już takie pomysły. Słuchajcie, dodatkowa warstwa na te kulki kolejnego żwirku i teraz JBL Zanzibar Grey kolor piaseczek wysypiemy na to. W planach mam spore statko kirysków, dlatego tutaj właśnie cały czas nacisk dajemy na ryby. Dodatkowo będzie 100% RO i trzeba było jakoś zmineralizować tą wodę. Tutaj mamy GH+ i KH+ firmy Qualdrop. No trzeba będzie jakoś, no nie mogę tutaj wsadzić z samej po prostu stuprocentowej RO. Teraz w zasadzie przystępujemy do aranżacji akwarium. Użyję tych kamieni i korzeni przysłanych do mnie już dawno temu przez firmę Hapet. Ściągamy tutaj oświetlenie i zaraz praktycznie będzie po aranżacji. Dlaczego? Dlatego, że właśnie za aranżację posłuży mi jeden, jedyny korzeń, ale taki bolszy korzeń. Powiem Wam tak, moczyłem ten korzeń chyba miesiąc czasu i wygrał ze mną. Dlatego będę musiał go przycisnąć po prostu no, takimi kamyczkami, takimi większymi. Zrobimy to na takie zaczepy, nie wiem jak to się dokładnie, no tak na takie ściągające taśmy. No właśnie uciekło mi to słowo. Zobaczymy. No na początek na pewno nie będzie szału jakiegoś wizualnego, ale mam nadzieję, że ten korzonek troszkę postoi i no po prostu namoknie na tyle, że później będzie można te kamienie odłączyć od tego korzenia. Powiem Wam tak, no tutaj z tą aranżacją to raczej nie było dużo problemu, chociaż powiem Wam, że trochę się z tym motałem, trochę się zastanawiałem, trochę patrzyłem, jak widać, myślałem, co tutaj zrobić jeszcze, czy bardziej w prawo, czy bardziej w lewo, czy do przodu, czy do tyłu. No wyszło jak wyszło. Później, jak znam życie, na pewno będzie jeszcze ze dwa razy, ze trzy razy przestawiany ten korzeń. To mniejsza z tym. Ale teraz pytanie główne. Jakie rośliny będą w tym akwarium? Ten film, jak mówiłem już wcześniej, trochę inaczej jest zrobiony. Wydaje mi się, że będzie dla widza bardziej przejrzysty. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy zgadzacie się z tym. Po prostu napiszcie w komentarzu, czy podobał Wam się film i czy takie filmy bardziej takie zmontowane chcecie znowu oglądać. Słuchajcie, no na pierwszy plan zaczynamy sadzenie roślin. Na pierwszy plan pójdzie Staurogyne repens. Mała, niska, mało wymagająca według mnie roślina, która właśnie głównie pobiera substancje odżywcze z podłoża. Tutaj Ranunculus inundatus troszkę, nie troszkę, tylko o wiele bardziej wymagająca roślina. Wsadzimy ją, zobaczymy, jak sobie poradzi. Nymphoides. Tutaj właśnie taka roślina, która powinna dość szybko rosnąć i, jakby to powiedzieć, zazielenić mi tyły akwarium. Zobaczymy, jak to będzie.
Kolejna roślina. Kolejną rośliną jest lotos. I tutaj logika mi podpowiada, że lotos niekiedy lubi wysoko rosnąć, ale niekiedy jak ma żyzne podłoże, a takie tutaj uważam, że będzie, rośnie dość nisko. Dlatego tutaj lotos posadzony na początek, na drugi plan. Mikrozorium będzie posadzone na tutaj właśnie na tym kamieniu oraz z lewej strony na najniższym tym korzeniu. Generalnie rzecz biorąc, to jest jeden tylko korzeń, tak się wydaje, że tam jest mnóstwo tego korzenia, ale to jest jedna bryła korzenia. Anubias gracilis, tutaj właśnie gdzie widzicie, oraz lewa strona przy szybie, widać właśnie tam Anubiasa. Kolejny mega świetnie wyglądający Anubias jest to Anubias gracilis. Właśnie tutaj go widzicie, jest przyklejony w zasadzie tutaj na korzeń i dodatkowo jest przyklejony tutaj z prawej strony, tak między kamieniem i stamtąd chyba będę musiał go usunąć, bo jakoś tak dziwnie, sztucznie wygląda. Trzeci plan, Aponogeton madagascariensis, to będzie roślina taka, jak ja mówię, szydełkowana przez babcię, bardzo dekoracyjna, zobaczymy, czy się przyjmie. No, generalnie rzecz biorąc, ciągnie z podłoża, powinna dać sobie radę. Cyperus helferi to roślina właśnie tutaj taka, jakby to daje takiej trochę dzikości tej aranżacji, ale to roślina bardzo trudna i nie wiem, czy tu sobie da radę. Jeszcze na górze pływa sobie limnobium, które ma za zadanie po prostu zbierać nadwyżki azotów w słupie wody, bo jak wiecie, paletki tego nie lubią. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zapraszam Was już na kolejny. Zapraszam też Was do tego, żebyście komentowali i lajkowali ten film. Na razie, cześć!